Pat Gelsinger.
Our new Ryzen nine thousand C P Us are the world's fastest consumer P C processors.
Przygodę z Tajwanem rozpocząłem od konferencji Nvidii, na której jednak było bardzo mało informacji dla zwykłych konsumentów. Skupiono się w głównej mierze na A I, a jakże inaczej, dla data center. Natomiast z tego wszystkiego można wyciągnąć jakby dwie ważne informacje. Pierwsza jest taka, że Nvidia zamierza prezentować co roku nowy układ graficzny. Czy to Blackwell Ultra, czy nadchodzący niebawem Rubin. W końcu, że stworzy platformę Nvidia N I M specjalną dla programistów, którzy będą mogli korzystać z łatwo aplikowalnych kontenerów dla generatywnych aplikacji A I w formie chatbotów, awatarów czy chociażby asystentów kodowania. Więc w dużej mierze nie były to tematy poświęcone zwykłym konsumentom, a na konkretne informacje na temat Blackwell w desktopach trzeba będzie jeszcze chwilkę poczekać. Keynote A M D był dużo bardziej przystępny dla takich użytkowników, jakimi Wy jesteście, ponieważ zaprezentowano dwie nowe architektury dla jednostek mobilnych i desktopów X D N A dwa, a także Zen pięć. No i właśnie w przypadku Zena piątego mamy do czynienia z premierą Ryzenów dziewięć tysięcy, z rodziną Granite Ridge, która otrzyma wsparcie takie samo jak jednostki siedem tysięcy dla P C I Express pięć kropka zero i D D R pięć. Natomiast co do samych usprawnień, mamy właśnie poprawę predyktora gałęzi, jeszcze większą przepustowość i większą liczbę jednostek A L U i A G U, w końcu większą przepustowość dla wykonywanych we frontendzie instrukcji, relacje cache'u L jeden do L dwa. To ma się poprawić w przypadku rodziny dziewięć tysięcy i też zaowocować szesnastoprocentową poprawą I P C. Czy to dużo, czy to mało? Powiedzmy, że jest to standard, jakaś średnia w przypadku kolejnych generacji Zen. Natomiast w przypadku Zena piątego i rodziny Granite Ridge nie doczekamy się poprawek w zakresie zegarów Boost. Więc jeżeli chodzi o I P C, to będzie ten jedyny motor napędowy osiągów nowych procesorów względem jednostek siedem tysięcy. Nie spodziewajmy się zysków płynących z innych miejsc, bo mamy tyle samo cache'u, takie same zegary w boostie, nawet niższe w zegarze bazowym. Więc jestem trochę zdziwiony, bo widziałem już anglojęzyczne materiały, które były pełne pochwał dla nowych jednostek. Okej, jest to całkiem sensowny wzrost, natomiast no nie ukrywajmy tego, te jednostki <laughs> będą walczyć z bardzo mocnymi Ryzenami siedem tysięcy X trzy D, szczególnie w kontekście gamingu. I z drugiej strony dużo osób, wiedząc, jaka jest polityka A M D, będzie oczekiwała premiery jednostek dziewięć tysięcy procesorów tej serii właśnie z pamięcią X trzy D czy z dodatkowym stosem cache'u.
Na pewno w zakresie gier komputerowych, bo tam będziemy widzieć największe boosty z racji korzystania z takiej dodatkowej pamięci. Patrzę co jeszcze. No, A M D zapowiedziało oficjalne wsparcie A M pięć do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. E, razem z jednostkami dziewięć tysięcy pojawią się nowe płyty główne X osiemset siedemdziesiąt i X osiemset siedemdziesiąt E. Jestem w ogóle ciekawy, jak to ma wyglądać i dlaczego utrzymano oba te chipsety, skoro, e, P C I generacji piątej i N V M E, czy w ogóle Gen pięć dla N V M E i dla karty graficznej ma być dostępny w obu tych rozwiązaniach jednocześnie. Doczekamy się także lepszego wsparcia dla profilu A M D Expo. Zobaczymy, czy to objawi się lepszymi możliwościami overclockingu pamięci. No tego chyba każdy by sobie z nas życzył, ale dużo będzie zależało od kontrolerów w samych procesorach, czy one będą w stanie pracować na wyższych ustawieniach w pełnej synchronizacji, czy udźwigną ten zegar powyżej sześciu tysięcy czterystu megaherców, bo powiedzmy sobie, że dla poprzedniej generacji były to góry nie do przeskoczenia. Poza tym jednostki mobilne, natomiast z tymi się już nie interesuję. Wrzucam Wam jednak planszę odnośnie premiery tych jednostek mobilnych z X D N A dwa. Bardzo mocne postawienie na A I, ze względu chociażby na zbliżającego się Copilota od Microsoftu. I tutaj producenci układów, jak i laptopów bardzo mocno puszują ten temat, ażeby jak najlepiej te laptopy były przygotowane i układy mobilne pod względem wykorzystania czy obsługi Copilota. Keynote Intela był dla mnie swego rodzaju niespodzianką. Spodziewałem się raczej ślamazarnego wystąpienia, a tutaj sporo emocji, ciekawych tematów, A I, A I i jeszcze raz A I i data center. W kontekście konsumenta końcowego, w kontekście konsumenta gamingowego, profesjonalnego, no raczej tych fajnych informacji nie było dużo. Na pewno nie w kontekście desktopowych jednostek, bo wspomniano na końcu o Lunar Lake dla układów mobilnych czy układach mobilnych i w końcu o Arrow Lake'u, że zostanie on zaprezentowany w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Tak, cała konferencja przez godzinę była poświęcona data center, rozwiązaniom turboprofesjonalnym, rozwiązaniom, które, no, umówmy się, w dużej mierze nie interesują konsumentów takich jak Wy. Z tej konferencji nie dowiedziałem się niczego, natomiast w tym samym momencie Intel opublikował więcej informacji na temat X I dwa, czyli architektury nowych układów graficznych Battlemage i w końcu o Arrow Lake'u w kontekście działania rdzeni Skymont. Otóż dowiedzieliśmy się, że nowe rdzenie E mają zaoferować o dwa procent wyższe I P C niż rdzenie P jednostek trzynastej i czternastej generacji. Natomiast nie wiemy dalej, czy H T, Hyperthreading, będzie dostępne w jednostkach Arrow Lake, czy też Intel to powyłącza jak w układach Lunar Lake. Takich zapewnień w stu procentach nie mamy, więc to są na razie tylko przewidywania. Kompletnie żadnych takich konkretnych zapowiedzi odnośnie jednostek Intel dwieście nie mamy. Nie wiemy jeszcze, jak to będzie wyglądało, możemy tylko przewidywać, więc na pewno do tego tematu wrócę, tak samo jak do architektury Skymont, jak do tych wzrostów względem Raptor Cove I tak samo jak do nowych rdzeni P w postaci Lion Cove. Zobaczymy sobie wszystko pewnie już niebawem, bo te informacje będą do nas spływać powoli, już te oficjalne, i będzie można o czymś pogadać. Tak samo jak o architekturze X I dwa, znamy już jej szczegóły, natomiast same karty Battle Mac w desktopach nie zostały zapowiedziane, więc jeszcze pewnie do ich premiery troszeczkę czasu jest. Mam nadzieję, że w tym roku one wystartują nie tylko w Lunarze, ale przede wszystkim już w tej formie desktopowej. Także tyle o Intelu, jak sami widzieliście, nie ma tutaj na Computexie wielu informacji o nowych procesorach Arrow Lake, jest tylko mowa o kolejnej generacji procesorów Intela. Konferencje się pokończyły, więc w spokoju można było przejść do tematów targowych. I na początku już od samego wejścia otrzymałem takie uderzenie A I od Team Groupa. Słuchajcie, oni wypuścili pamięci z dopiskiem A I. Jest to tak naprawdę jeden wielki chwyt marketingowy, bo w żadnej mierze, w żadnej broszurze nie zostało wytłumaczone, co tak naprawdę to A I ma zdziałać w samej pamięci operacyjnej. No niby w dyskach generacji piątej tłumaczono, że ma to odpowiadać za regulację temperatury i wydajności. Jakiś czynnik A I, jaka, jakiś algorytm, jakaś funkcja. Natomiast w przypadku samej pamięci operacyjnej nic nie wiemy. Be Quiet też mnie zaskoczyło. Nie spodziewałem się tak dużej liczby produktów z L E D ami. A to pokazuje Lightbase dziewięćset i Lightbase sześćset, czyli nowe obudowy Aquaria od tego producenta, które niejako zrywają z tą łatką, powiedzmy, tradycyjnych case'ów firmy niemieckiej. dziewięćset w opcji bez wentylatorów i z wentylatorami, Lightwingsami, które dobrze znacie, w białej wersji, w czarnej, w zależności od tego, co potrzebujecie. Wsparcie dla płyt głównych formatu E A T X, do tego możliwość zamontowania jednocześnie dwóch czterystu dwudziesto milimetrowych chłodnic. To ma być ten game changer dla tak dużej skrzynki. Obie skrzynki, co ciekawe, dzięki dostępnym podkładkom możecie ułożyć w pozycji leżącej. Że to na pewno jest dosyć ciekawa opcja. Widzicie to na filmach dołączonych do tego materiału. Zobaczymy, czy to będzie wykorzystywane, bo taką dziewięćsetkę położyć gdzieś to jest naprawdę już spore wyzwanie z racji dostępności miejsca. Oczywiście o tych obudowach powiemy sobie trochę więcej w czasie ich premiery. Mam nadzieję, że będzie mi dane je zobaczyć, być może złożyć jakiegoś builda z Custom L C. To może być dosyć ciekawe wyzwanie właśnie z dwoma czterysta dwudziestkami. Tak sobie jeszcze patrzę na kolejne produkty. No do Pure Loopa i Silent Loopa dwa dołącza Light Loop, czyli chłodzenie, które mieni się kolorami z każdej możliwej strony, zarówno od strony blokopompki jest podświetlane, jak i wentylatorów czy chłodnicy. Dosyć fajna kwestia dotyczy dołączonych, dołączonego montażu offsetowego dla platformy A M pięć, który ma zagwarantować spadek temperatur dla Ryzenów siedem tysięcy, na przykład o kilka dobrych stopni Celsjusza. Będziemy to sobie oczywiście jeszcze badać w trakcie testów. No i w końcu doczekaliśmy się Dark Rock pięć, czyli następcy legendarnych Dark Rocków cztery i trzy.
Jego wygląd został dopasowany do wcześniej prezentowanych chłodzeń serii pięć, natomiast w sprawie szczegółów wiemy o tej asymetrycznej konstrukcji, jeszcze mocniej przesuniętej do okolic sekcji zasilania płyty głównej, co też ma spowodować lepszą kompatybilność tego chłodzenia z pamięcią operacyjną, tak by chłodzenie samo w sobie, jak i przede wszystkim jego wentylator nie zasłaniał pamięci operacyjnej, też podświetlanej kolorami tęczy, na przykład w formie A R G B. Aha, no i ten ziutek, co wkładaliśmy do montażu, ta taka powiedzmy, że szyna, ona jest już zintegrowana z górą podstawy chłodzenia, że tak się wyrażę. No, a fanów tanich zasilaczy na pewno ucieszy fakt, że zostanie wprowadzona nowa seria P S U Pure Power dwanaście, niemodularna, z certyfikatem A T X trzy kropka jeden i P C I Express pięć kropka jeden, a więc mamy już nowy standard P C I, też z poprawionymi wtyczkami. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Be Quiet. Producenci płyt głównych zaczęli pokazywać swoje nowe rozwiązania, w tym, uwaga, te na chipsecie X osiemset siedemdziesiąt i na bliżej nieokreślonym chipsecie niebieskich, bo jeszcze nie zostało to zaprezentowane, w związku z tym nie możemy posługiwać się dokładną nomenklaturą. Jedynie jest informacja o wsparciu kolejnej generacji procesorów Intela. Nawet nie wiemy, czy ten socket, który widzicie na ujęciach, jest faktycznie socketem jeden osiem pięć jeden. Możemy się tylko tego domyślać bez konkretnego porównania. To jest takie troszeczkę pisane wszystko na wodzie, palcem po wodzie. Natomiast, co jest istotne, całe portfolio płyt głównych ASRocka, w przypadku tych tanich rozwiązań mówimy również o pełnym U S B cztery, nawet dwóch portach na tańszych płytach głównych, a w przypadku Intela wypatrzyliśmy płytę z rozwiązaniem C A M czy C A M M dwa, co też świadczy o tym, że pojawią się nawet w całkiem niezłej liczbie płyty główne, które nie będą mieć tradycyjnych slotów na pamięć operacyjną D D R pięć, a będą je w-, miały w formie modułu właśnie C A M. Dosyć to może być ciekawe z racji uzyskiwanych częstotliwości. Na pewno nie zabraknie takich testów porównawczych normalnych pamięci D D R pięć z pamięciami montowanymi w C A M w tym module. To ma być dostępne właśnie na nowym chipsecie Intela i to pokazał między innymi ASRock. Pod kątem V R M-ek nie widziałem sporych zmian względem poprzedniej generacji, także nie spodziewałem się, by Arrow Lake dokonywał jakichś diametralnych zmian w kontekście efektywności energetycznej i wymogów właśnie pod kątem posiadanych sekcji zasilania na płytach głównych. W M S I-u największy szał wywoływała konsola Claw drugiej generacji, która przyciągała swoim wzrokiem wszystkich dziennikarzy i recenzentów, natomiast ja sam nie jestem w orbicie jej zainteresowań, dlatego przechodzę do tematu numer dwa, czyli do projektu Fusion, do hybrydowego chłodzenia karty graficznej, które między innymi będzie dostępne na R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt właśnie produkcji M S I. Mamy do czynienia z miedzianą, dosyć dużą podstawą odbierającą ciepło z układu, jak i pamięci. Do tego niski profil pompy, tradycyjną chłodnicę i wentylatory i to wszystko jest dostępne w takiej formie kanapki na karcie graficznej, czy karcie graficznej tak naprawdę w formie kanapki, gdzie zamknięte mają być te elementy i właśnie w ten sposób hybrydowy, po części za sprawą chłodnicy, e, pompy, ale także wentylatorów chłodzone. E, co ciekawe, pokazano też pierwszą na świecie komorę parową e, z dopiskiem niemetal, gdzie tak naprawdę za całe chłodzenie odpowiada dwufazowy przepływ kierujący gaz i ciecz w odpowiednim kierunku. Takie oto ciekawostki, jeżeli chodzi o Computex. Asus. Słuchajcie, kontekst Asusa jest niesamowity, ponieważ wiemy o dwóch rzeczach. Po pierwsze o takiej, że B T F, sam ten system, będzie stosowany w kolejnej generacji produktów Asusa. Został pokazany Maximus z nowym socketem Intela, który otrzyma cały system B T F, czyli tak naprawdę doczekamy się Maximusa, tej najdroższej płyty głównej, najlepszej, najbardziej wypasionej właśnie formule B T F, w projekcie tak naprawdę zero kabli. No i druga rzecz to, że Asus zamierza jeszcze bardziej urozmaicić swoje I O. Doczekaliśmy się I O z wyświetlaczem AMOLED elastycznym, który jest rozwijany. To też zrobiło niemałe zamieszanie na targach Computex. Sam przyglądałem się bardzo mocno dwukrotnie temu rozwiązaniu. Czy jest ono skuteczne, czy będzie na tyle wykorzystywane, abyśmy mówili o hitowym produkcie, zobaczymy. Swoje to pewnie będzie kosztowało, ale mamy do czynienia z tak naprawdę smartfonem na I O, jeszcze w takiej formule elastycznej, który przypomina nam folda Samsungowego. No, ciekawy sposób, myślę, jeżeli chodzi o działanie samego I O. No i tak, system B T F będzie dalej rozwijany nie tylko ze sprawą płyt głównych, ale różnych, całego ekosystemu. Zobaczcie proszę, jak to wyglądało, jak Asus chwalił się, w jaki sposób można stosować właśnie B T F i karty graficzne kompatybilne z tym systemem w różnych obudowach. Palit, moi drodzy, Palit pochwalił się potężną odsłoną R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt. Wiem, że nie tak dawno Derbaer pokazywał tę kartę, gdzie mamy do czynienia z chłodzeniem Lynxa i to, co ciekawe, modułowym, czyli możemy ten system, który jest sprzedawany w tej pierwotnej formie, jeszcze rozwijać na przykład o chłodzenie procesora, o blok procesora, o kolejną chłodnicę. Natomiast minus jest taki, że sama pompa znajduje się nie w okolicach karty, a przy chłodnicy. W związku z tym trzeba to wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o sam montaż odpromiennika w komputerze, tak by nie był on wypozycjonowany na górze, a gdzieś niżej, by oczywiście cały system chłodzenia wodnego pracował w odpowiedni sposób. Lynx również, ta karta z dopiskiem Lynx, posiada potężny wyświetlacz na swojej obudowie siedmiocalowy, co na pewno też robi wrażenie. Hyte. Słuchajcie, z Hyte'em była taka sprawa, że ostatnio dosyć dużo poświęcam temu producentowi czasu w rozmowach, ale też w związku z całą loterią i prezentacją właśnie tej obudowy Hyte Y siedemdziesiąt Touch, która zrobiła niemałe zamieszanie. Natomiast Hyte oprócz systemu ledowego, tak naprawdę całego ekosystemu, który ułatwia zarządzanie oświetleniem R G B, zaprezentowało Produkt o nazwie F I C Q osiemdziesiąt Trio. To jest I O z dwoma pompami, z pięćdziesięciodwumilimetrowym odpromiennikiem, gigantycznych rozmiarów odpromiennik, który ma za zadanie schłodzić najbardziej wymagające procesory. Nie dotykałem tego systemu chłodzenia, ponieważ było zamknięte dosyć szczelnie, natomiast sam jestem ciekawy, jak faktycznie ono będzie pracowało, jak skutecznie będzie w stanie odprowadzać ciepło z procesorów, bo jak wiemy, sama grubość odpromiennika to nie wszystko, ważne są też wentylatory, a w szczególności wentylatory na tak grubej chłodnicy, ażeby przepchać te finy, te grube finy, może nie grube, ale na tyle szerokie, wysokie w samym tym odpromienniku. No cóż, ciekawa rzecz. Do tego jeszcze mamy duży pięciocalowy wyświetlacz przypominający smartfona. I na sam koniec, słuchajcie, zostawiłem sobie taką perełkę, jeżeli chodzi o targi, bo oczywiście jest na samych targach Computex sporo dziwnych rzeczy, sporo takich zakręconych, nazwijmy to chińskich zabawek w zakresie obudów, wentylatorów, chłodzeń, ale Noctua, następca D piętnaście z dopiskiem G dwa. Także Noctua nie zmienia nazwy swojego produktu, jedynie dodaje do niego dopisek G dwa. No i co ciekawe, G dwa pojawi się w trzech różnych wersjach. L B C, H B C i Standard. I w zależności od posiadanej sztuki procesora możecie stosować jedno z tych rozwiązań. Czyli albo wersję standard, która jest powiedzmy dopasowana wydajnościowo do większości procesorów dostępnych na rynku, zarówno po stronie A M D, jak i Intela, jak i wersję L B C, która ma mniejszą wypukłość podstawy, jak i wersję H B C z dosyć dużą wypukłością, która pewnie poradzi sobie z tak zwanymi dolinami w procesorach Intela, kiedy nie stosujemy podkładek, kiedy dokonujemy montażu, kiedy ten procesor jest w dłuższej mierze poddawany naciskom I L M, tego standardowego, w związku z tym tworzy się dołek i procesor ma coraz gorszy docisk z podstawą czy z, ze stopą radiatora. Dużo informacji, które są dostępne, czy to po stronie prasówek, czy to właśnie po stronie tych filmów, które teraz widzicie. Jest też pokazane, jak to odbywa się pod kątem wydajności. G dwa ma się pojawić w ciągu kilku następnych tygodni już na rynku, więc pewnie też sporo testów za chwilę się pojawi, a że jest to legenda tak naprawdę, jeżeli chodzi o chłodzenia przez dłuższy czas, najwydajniejsze chłodzenie powietrzne. Myślę, że do tej pory niewiele chłodzeń jest w stanie temu produktowi zagrozić, to pewnie sporo tych recenzji się pojawi. Tak sobie jeszcze patrzę, czy o czymś nie zapomniałem w przypadku Noctuy. No tak, w zestawie będziemy mieć jednomilimetrowe gumki poprawiające docisk lub opcję z montażem offsetowym dla A M D. O dwadzieścia procent większa powierzchnia chłodzenia w zakresie zmian finów, zwiększenie liczby ciepłowodów, no i poprawiono również prześwit między chłodzeniem a P C I-em, czyli powiedzmy, że chłodzenie jest delikatnie odsunięte od ewentualnego tutaj P C I po montażu. Premiera w czerwcu. Razem z nowym modelem D piętnaście ma zadebiutować wentylator A czternaście. Również w prototypie jest dostępny już cooler sto dwudziesto milimetrowy i dwufazowy układ chłodzenia. No właśnie, nie cieczą, po prostu dwufazowe chłodzenie od Noctua. Jest to na razie w formie prototypu. Rozmawialiśmy z przedstawicielem tej firmy, który potwierdził, że w przeciągu dwóch, może trzech lat ten produkt finalnie pojawi się na rynku. Dwufazowy system ma być przede wszystkim odporny na awarię, ponieważ nie znajdziemy tam elementu najbardziej problematycznego w przypadku I O, czyli pompy. Będzie dochodziło do parowania, następnie skraplania cieczy i w ten sposób cały ten obieg ma być zamknięty pod dużym ciśnieniem i działać w jak najdłuższy sposób, jak najbezpieczniej. To jest rozwiązanie Noctuy, któremu na pewno będziemy się bliżej niebawem już przyglądać. Moi drodzy, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo. To są te najciekawsze rzeczy zebrane z Computexa już pierwszego dnia. Trzymajcie kciuki za kolejne wojaże nasze w Tajwanie. Papa mówi Lipton. Pozdrawiam.